Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zapytaj Słodkiego. Oczywiście obiecałem Ostremu, że będę bardzo się streszczał, więc od razu przechodzę do pytania. Jaka Twoim zdaniem dieta na redukcji jest najlepsza i najmniej, powiedzmy, dokuczliwa? Postaram się naprawdę odpowiedzieć to w bardzo krótkim czasie. W moim odczuciu wszystko zaczyna się tak naprawdę w głowie. Ważne jest to, żeby specyficznie podejść do swojego trybu życia, czyli w jakich ilościach, w jakich porach możemy jeść te posiłki. Więc jeżeli mamy mało czasu, to na pewno fajną taką dietą jest IF, gdzie można... Ja miałem taką swojego czasu historię, gdzie bardzo fajnie się czułem na tej diecie. 8 godzin miałem takiego jakby czasu jedzenia i 16 godzin postu. Fenomenalnie się na tym czułem. Są też pewnego typu diety samuraja, są też diety tłuszczowe. Wiadomo, ja na przykład najbardziej propaguję taką dietę zbilansowaną, ale też swojego czasu bardzo dobrze czułem się na ketozie, więc to są kwestie bardzo indywidualne. Najważniejsze w moim odczuciu jest też to, żeby pamiętać, żeby zacząć z dietą powoli. Nie wprowadzać tysiące różnych zmian. Jeżeli widzisz, że zaczynasz redukcję lub planujesz ją zacząć, wiadomo, że teraz jest taki okres, gdzie wszyscy zaczynają z jakimiś nowymi planami treningowymi, zacząć lepiej powoli. Sprawdzić swój pułap kaloryczny, na którym się znajdujemy. Jeżeli jest on za niski, w momencie obliczenia, powiedzmy, waszego dziennego zapotrzebowania kalorycznego, zacznijmy powolutku czyścić tą dietę, nawet dodać minimalnie więcej kalorii, żeby mieć możliwość potem z czegoś schodzić. Nie zaczynać z niskiego pułapu i już nie zaczynać w ogóle, broń Boże, na jakimś deficycie, bo potem będziecie musieli z tego deficytu jeszcze niżej zejść. A potem dodatkowo jakby jeszcze doszło jakieś treningi aerobowe i tak dalej, więc wyjdzie z tego naprawdę duży miszmasz. I więc w prostych kilku zdaniach powiedzieć, nie ma diety, która jest najłatwiejsza. Bardziej ważne jest to, żeby wybrać sobie najbardziej zmodyfikowaną dietę dla siebie. Jest ich teraz całe mnóstwo. Można wpisać na wyszukiwarce w internecie różne diety, wyjdzie kilka opcji. Zobaczyć, którzy z znanych trenerów lub też dietetyków prowadzi takiego typu diety, zasięgnąć jakieś tam rady i wybrać, co jest najlepsze dla siebie. Dziękuję ślicznie za te zapytanie i oczywiście zapraszam Was jak zawsze do komentarzy pod tym filmikiem, no i oczywiście zostawiajcie pytania. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia.